Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku cyklu 7 wieszaków, a mam dziś dla Was temat iście wiosenny, czyli białe sneakersy. Po raz pierwszy w życiu skusiłam się na tego typu buty. Mam co prawda białe trampki, których olbrzymim plusem jest to, że mogę je wrzucić do pralki i z głowy mam czyszczenie, ale kusiły mnie te sneakersy od dłuższego czasu, dlatego też spróbujemy, zobaczymy. A dzisiaj mam dla Was 7 stylizacji z tego typu butami właśnie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to krótka wizytówka albo autowizytówka. Mam na imię Justyna i bardzo lubię modę, ale cenię sobie zdroworozsądkowe podejście do tego tematu, dlatego też przede wszystkim staram się dostarczyć Wam inspiracji do tego, żebyście zajrzeli do Waszych szaf, sprawdzili, co w nich jest, pokombinowali z takim nowym, innym spojrzeniem na posiadane zasoby, różnego rodzaju połączenia, troszeczkę kreatywności. To jest to, do czego chciałabym Was zachęcić, a jeżeli już idziecie na zakupy, no to zachęcam do tego, żeby były to zakupy przemyślane, dobre jakościowo i takie, które zostaną z Wami na dłużej. A teraz już 7 stylizacji z białymi sneakersami. Na początek bardzo klasyczne połączenie, czyli czerń i biel. Spodnie czarne na kant, czyli dosyć eleganckie, z wysokim stanem, połączyłam z t-shirtem ukradzionym z szafy Miśka. Talię podkreśliłam tutaj paskiem z ekoskóry. No i oczywiście buty, czyli główni bohaterowie dzisiejszego odcinka, to są skórzane białe sneakersy z bardzo taką delikatną wstawką w kolorze beżowym tutaj z tyłu, czyli bardzo, bardzo neutralne. Ja się starałam, żeby były to buty, które pasują do, czy będą pasować do jak największej ilości ubrań, które już są w mojej szafie. Jeśli chodzi o to, co bym dodała tutaj na wierzch, to takie dosyć garniturowe połączenie, czyli do tego czarna marynarka I tak jak mówię, robi nam się bardzo, bardzo klasycznie. Jedynym szaleństwem w sumie w tym zestawie jest tutaj, słuchajcie, ten print na koszulce, czyli taki dosyć już wakacyjny, powiedziałabym. Całość uzupełniam średniej wielkości czarną torebką, dosyć oryginalny kształt, bo taka półokrągła. No i to jest zestaw, w którym ja czuję się naprawdę bardzo dobrze, bardzo swobodnie, tak dosyć półformalnie powiedziałabym. Jeśli chodzi o biżuterię, też jest tutaj wyjątkowo delikatnie, to znaczy mam kolczyki, połączenie srebra z kamieniem nocka i ru, a do tego pierścionek srebrny z takim motywem warkocza. Także raz jeszcze tak się to prezentuje jako całość. Czekam na Waszą opinię, czy takie klasyczne połączenie czerni z bielą to jest zestaw, który i w Waszych szafach często gości. I pozostajemy nadal w klimacie czarno-białym, czyli ponownie ten sam t-shirt z szafy Miśka, ale już zupełnie inne spodnie. Również czarne, natomiast przede wszystkim bardzo, bardzo szerokie, więc w zupełnie innym charakterze. Do tego naturalnie sneakersy. Jeśli chodzi o biżuterię, to kolczyki oraz pierścionek zostają te same co poprzednio, natomiast pojawiła się nowa rzecz, to jest bransoletka sznurkowa z taką srebrną panoramą gór. Więc to jest coś nowego. Jeśli chodzi o to, co na wierzch, to tym razem będzie to krótka jeansowa kurteczka, która z całą pewnością podkreśli taki nieformalny charakter stroju. No i słuchajcie, tak to wygląda. Bardzo podstawowa baza.
Myślę, że to są takie elementy, które większość z Was ma w szafie. Jeśli nie ten krój spodni czarnych, to może czarne dżinsy, albo może czarne kuloty, albo tego typu spodnie z wysokim stanem, które pojawiły się w pierwszej stylówce. Ale poszukajcie, bo myślę, że naprawdę warto. Zachęcam też do zajrzenia do szafy swojej drugiej połowy. Ja regularnie podkradam Miśkowi koszulki. Nie bardzo się w sumie, Misiu, bulwersujesz, prawda?
Nie.
Powiedział, śmiejąc się pod nosem, czego nie widzicie. Torebka zostaje ta sama. I to jest moja druga propozycja z białymi sneakersami. Tym razem troszkę się dzieje, a nawet powiedziałabym, że dzieje się całkiem sporo, bo z jednej strony mamy spodnie w brązowo-beżową kratę na kant, do tego pasek ze złotą klamrą i te spodnie zestawiłam z t-shirtem z kolorową grafiką. To jest t-shirt, który chyba już trzeci rok będzie ze mną. On jest dosyć cienki, świetnie się sprawdza w tym sezonie wiosenno-letnim i ja szczerze mówiąc właśnie w taki sposób go noszę, czyli chowam go na pół roku i za pół roku wyciągam i czuję się tak, jakbym była, słuchajcie, na zakupach, więc już jest, już zostaje ze mną na ten kolejny sezon. Natomiast do tego są kolczyki, kolczyki dosyć wyraziste, kolczyki w kształcie koła w złotym kolorze, gdzie na każdym z nich są imitacje kamieni. Tyle, że zwróćcie uwagę, iż są to kamienie różnego koloru, więc taki dosyć ciekawy akcent. Do tego naturalnie sneakersy, które są tutaj naszym dzisiejszym bohaterem. No i słuchajcie, dzieje się magia. Magia garderoby kapsułowej, ponieważ zobaczcie, ta prosta zdawałoby się całkiem baza, mimo że już, tak jak mówię, coś się tutaj dzieje. Z jednej strony możemy dodać marynarkę, która stworzy nam razem z tymi spodniami garnitur i mamy wtedy taką opcję kraciastą i kolorową. Myślę, że nie każdy zdecydowałby się zresztą na to połączenie kolorowej grafiki z kratą, natomiast ja nie ukrywam, że lubię, to jest taka delikatna doza szaleństwa w tych moich dosyć zachowawczych zestawach, ale równie dobrze możemy tutaj dodać Kurteczkę, która już się pojawiła w poprzednim zestawie. I zobaczcie, ona też nam spokojnie stworzy tutaj z tą bazą kolejną opcję, kolejną wariację na ten temat. Ponownie sięgam po marynarkę, ale ta marynarka, która już się tutaj pojawiła w pierwszym zestawie, czarna, też może tutaj spokojnie uzupełnić całość. Także trzecia opcja tego samego zestawu, tej samej bazy. Można sobie tak naprawdę, słuchajcie, poszaleć i zobaczcie, ileż stylówek zyskujemy, zmieniając tak na dobrą sprawę tylko jeden element. Gdyby było nieco chłodniej, możemy dodać płaszcz. Proszę bardzo, słuchajcie. Czwarta opcja. Tym razem z płaszczem. I ostatnia już, ale ostatnia tylko dlatego, słuchajcie, że tyle ubrań mam akurat dzisiaj na tych wieszakach. To jest beżowa marynarka. Opcja numer 5. I właśnie to są te korzyści, które płyną z budowania garderoby kapsułowej. Właściwie wszystkie niemal elementy możecie ze sobą swobodnie łączyć. Jest ich mało, mało jest tych elementów, których potrzebujecie, żeby stworzyć naprawdę dużą ilość stylizacji. Całość uzupełniam piękną torebką polskiej marki Fabiola w beżowym kolorze ze złotymi dodatkami, ze złotymi okuciami. I to nam uzupełnia całość. A jeśli chodzi o ten zestaw, to tutaj najbardziej Wam pasującą opcję mam nadzieję, że wskażecie w komentarzach do tego odcinka. Ta sama koszulka, te same buty, ta sama biżuteria. To, co się tutaj pojawia nowego, to spodnie będące dla mnie synonimem takiej wiosny w garderobie, czyli beżowe cygaretki. Te moje są z ozdobnymi zameczkami w złotym kolorze.
Ja tym razem wyciągnęłam koszulkę na wierzch. Wiem, że niektórzy lubią w ten sposób nosić t-shirty. Ja wolę schowane, tak żeby talia była podkreślona, natomiast tak też zdarza mi się nosić, więc nie ma w tym absolutnie niczego niewłaściwego. Dodaję tutaj, słuchajcie, marynarkę. Stawiam tym razem na czarną. I już w momencie, kiedy tę marynarkę bym dodała, czy cokolwiek bym dodała na wierzch, to tutaj szczerze mówiąc już bym chyba tę koszulkę jednak schowała. W tej chwili zostawię ją w taki sposób, ale gdybym właśnie wychodziła z domu, to zdecydowanie zaznaczyłabym tutaj talię. I powtarza się, słuchajcie, dokładnie ta sama sytuacja, która była poprzednio. Ja co prawda wybrałam marynarkę w kolorze czarnym, ale równie dobrze mogłabym zestawić to z marynarką w kratę. Równie dobrze mogłabym tutaj dodać moją jeansową kurteczkę. Pasowałby również beżowy trench jak najbardziej do tego zestawu. I ta beżowo-karmelowa marynarka również. Także to jest ponownie ta sama sytuacja. Baza jest taka sama, zmieniając to, co na wierzchu, możemy swobodnie zmieniać charakter też tego stroju, dostosowywać kolory do chociażby swojego nastroju, bo ja nie ukrywam, że bardzo często jest tak, że kiedy rano wstaję, to wchodząc do garderoby, patrząc na mój wieszak, kieruję się raczej tym, jak się dzisiaj czuję. Czy potrzebuję miękkiej bluzy do tego, żeby się otulić i w nią schować, czy wolę coś bardziej takiego podkreślającego ciało. Więc słuchajcie, no tak to mniej więcej działa. Ja wielokrotnie powtarzałam też, że moda ma służyć nam, ma wspierać nas, ma odpowiadać naszym potrzebom, a nie my mamy być jej niewolnikiem. Jeśli chodzi o torebkę, ponownie ta sama uzupełnia nam całą stylizację. Także tym razem beżowe cygaretki w akcji. No i pora na dżinsy. Dżinsy, czyli coś, w czym ja żyję i bez czego sobie absolutnie nie wyobrażam funkcjonowania. Dżinsy niebieskie z wysokim stanem, talia podkreślona brązowym paskiem ze srebrną klamrą, a do tego zwykły, słuchajcie, bawełniany long sleeve w brązowe Pasy, czyli naprawdę baza. Jestem przekonana, że większość z Was podobne rzeczy ma w swoich garderobach. Podwijam, <laughs> język mi się zaczyna plątać. Podwijam delikatnie rękawy, oczywiście te odsłonięte nadgarstki odciążają nam troszeczkę sylwetkę, sprawiają, że ona się optycznie staje lżejsza. Więc tę prostą bazę oczywiście zestawiam ze sneakersami białymi. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj pojawiają się takie srebrne kolczyki, które kupiłam bardzo, bardzo dawno temu. Gdzieś na jednej z wysp w galerii handlowej, a do tego pierścionek srebrny z motywem warkocza, który już się pojawił w poprzednich stylówkach. Na wierzch dodałabym tutaj karmelową marynarkę. Natomiast większość z tych rzeczy, które się pojawiły wcześniej jako okrycia wierzchnie, też sprawdziłyby się w tym zestawieniu, chociażby beżowy trencz. Mogłabym spróbować również z krótką jeansową kurteczką, z czarną marynarką. To wszystko naprawdę spokojnie też dałoby tutaj radę. Pewnie nie zaryzykowałabym zestawienia z kratą. Natomiast całość uzupełniam tą samą beżową torebką, która już się wcześniej pojawiła. I to jest moja propozycja ze sneakersami oraz z jeansami. Wiosna to jest też taki moment, kiedy pojawiają się w mojej szafie dżinsy białe. Pojawiają się dopiero od zeszłego roku, bo dopiero w zeszłym roku skusiłam się na białe spodnie. Jakoś do tej pory wydawały mi się mało praktyczne. Kiedy je kupiłam, okazało się, że łączą się właściwie z niemal wszystkim, co w mojej szafie jest, choć nadal uważam, że nie nosiłam ich tak często, jak bym mogła. A są naprawdę bardzo, ale to bardzo wygodne. Jak pewnie zauważyliście, te moje dżinsy to są dżinsy typu mom fit, więc ta podwyższona talia tutaj zdecydowanie to jest coś, po co sięgam ostatnio bardzo chętnie, a więc tym razem białe dżinsy, do tego ten sam bawełniany, zwykły long sleeve w brązowe pasy, brązowy pasek ze srebrną klamrą, no i oczywiście buty białe sneakersy. Pojawiają się nowe kolczyki, tym razem sięgnęłam po połączenie srebra z bursztynem i to są kolczyki też polskiej marki S&A, więc Oczywiście link znajdziecie w opisie do tego filmu. Zresztą ostatnio pojawił się taki komunikat, że te linki szczególnie do małych polskich marek są pomocne, więc informuję, że opisy każdej stylizacji znajdują się właśnie pod każdym odcinkiem. Także tam szukajcie, jeśli te rzeczy, które mam, są jeszcze dostępne, bo bardzo dużo moich ubrań to są rzeczy, które są w mojej garderobie od wielu sezonów. Ale jeśli te rzeczy są jeszcze dostępne, to oczywiście je Wam podlinkuję. Więc wracając, to jest dla mnie stylówka taka totalnie, słuchajcie, no nadmorska <laughs> chyba bym rzekła, bo jakoś tak białe dżinsy i pasy kojarzą mi się z takim marynarskim stylem. Dodałabym tutaj na wierzch jeansową kurteczkę, która uzupełni nam całość. Jeszcze podkreślając ten zupełnie nieformalny charakter. No i tutaj, słuchajcie, ja przygotowałam dzisiaj sobie tak na dobrą sprawę tylko dwie torebki, beżową i czarną. Tutaj pewnie wzięłabym tę beżową, ale tak naprawdę jest to tak nieformalny strój, że równie dobrze pasowałby tutaj jakiś jasny plecak albo taka torba listonoszka w kształcie worka, która nie trzymałaby zupełnie formy. Byłaby chyba nawet bardziej odpowiednia niż to, co ja mam tu dziś ze sobą. Natomiast ponieważ mam tak, więc tak Wam prezentuję, ale weźcie też pod uwagę to, o czym mówię, może to Was zainspiruje do tego, żeby sięgnąć po coś, co już w Waszej szafie jest i połączyć to w podobny sposób. Także kolejna propozycja, bardzo luźna, tym razem białe sneakersy, białe dżinsy, biały long sleeve, brązowe pasy i tylko jeden niebieski silny element w postaci jeansowej kurteczki. Long sleeve zostaje ten sam, podobnie jak białe sneakersy, te same kolczyki, ten sam brązowy pasek, przy pomocy którego podkreśliłam talię, a jeśli chodzi o spodnie, to są spodnie od garnituru. Spodnie w takim beżowo-karmelkowym kolorze, dosyć cienkie, więc idealne na ten sezon wiosna, lato. One tworzą garnitur właśnie z tą marynarką, więc mogłabym spokojnie włożyć to jako całość, ale ja raczej o tym zestawieniu myślałam w kontekście płaszcza. A więc słuchajcie, dodaję Beżowy trench. I tak to wszystko, słuchajcie, wygląda. Ale ponownie zwrócę Wam uwagę na magię garderoby kapsułowej. Zobaczcie, że te spodnie spokojnie mogłabym zestawić z tymi koszulkami, które już się tutaj pojawiły wcześniej. I jedna, i druga spokojnie zagrałaby w tym zestawie, gdybym chciała zrezygnować z tego bawełnianego long sleeve'u. Więc raz jeszcze zachęcam Was do tego, żebyście przejrzeli swoją szafę. A jeżeli ją przebudowujecie, bo co jakiś czas w naszym życiu są takie zmiany, zachodzą zmiany, które sprawiają, że ta szafa też dostosowuje się do nas, my ją dostosowujemy do nas, do naszych potrzeb, to budując ją na nowo, zwróćcie właśnie uwagę na to, że jak już wspominałam, nie trzeba wiele, a wystarczy przemyśleć sobie całość, przemyśleć sobie budowę tej waszej garderoby, żeby przy pomocy niewielkiej ilości elementów stworzyć naprawdę dużą ilość zestawów. Po raz kolejny sięgam tutaj po tę samą torebkę. No i to jest, słuchajcie, całość. Nie ukrywam, że bardzo mi się to zestawienie podoba. Jest takie bardzo moje i mam wrażenie, że jeśli miałabym postawić na jeden zestaw z tych wszystkich, które dzisiaj widzieliście, to ten chyba najbardziej mi odpowiada. No to kochani, jeszcze słówko na zakończenie już o zasadach. Jeżeli chodzi o mnie, to moje ramiona są szersze aniżeli biodra, więc teoretycznie nie powinnam nosić koszulek w paski, które mnie tutaj poszerzają, koszulek o takim pudełkowym kroju jak te, ponieważ zaburzam sobie proporcje sylwetki. Natomiast znacie już moje zdanie na temat zasad. Dobrze je znać po to, żeby je łamać świadomie. Ja się znakomicie czuję w paskach, znakomicie czuję się w takich oversize'owych, przeskalowanych, pudełkowych t-shirtach i long sleeve'ach, dlatego też nie zamierzam rezygnować z ich noszenia. Ale jeżeli chcecie podkreślać walory swojej sylwetki, to polecam Wam troszeczkę poszukać materiałów na temat tego, jak te proporcje przy różnych rodzajach sylwetek zachować. I to już tyle mądrości na dzisiaj, jeśli chodzi o mnie.
Kochani, to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i że film Wam się podobał. Jeśli tak, to będziemy wdzięczni za Wasze subskrypcje, lajki i komentarze, bo to są trzy formy wspierania tego kanału i dzięki takim Waszym działaniom ten kanał ma szansę się rozwijać i mamy szansę dotrzeć z tym, co robimy, do większej liczby osób. Zapraszam Was też bardzo serdecznie tutaj na YouTubie do zakładki Społeczność, gdzie komunikuję się z Wami pomiędzy wrzutami kolejnych filmów. Zachęcam też do tego, żeby zajrzeć na mojego Instagrama. Mój nick to okiem_wariatki_style. A jeżeli podoba Wam się to, co tutaj robię, to możecie mi także postawić wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee To. Link znajdziecie również pod tym filmem. A ja już dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, bawcie się modą i kupujcie mądrze. Do zobaczenia.